Za ile kupiliście swoją złotą skrzynkę?
11 tysięcy?
Matko, szybko, tak,
11.
11 tysięcy.
okrągłe 11.
11.
11 tysięcy. Drogo. Wybraliście z waszej lewej strony. Pani Natalia wybrała, tak?
Tak.
Czyli będzie na panią.
Tak, przyzwyczaiłam się i biorę to na przysłowiową klatę.
Sprawdźmy to.
Ogórek też będzie.
Uwaga.
Jak na egzaminie.
Pudełeczko.
Jest dobrze.
Jest dobrze.
W pudełeczku
Czarne.
Wow.
diament! Jednokaratowy diament o wartości ponad 40 tysięcy złotych.
To jest
Gratuluję! Od razu położę go wam na biurku.
Nie wierzę. Nie wierzę. Ty, ewidentnie, odbierasz,
Proszę bardzo. Tak wygląda.
Możesz odebrać.
odbierasz, odbierasz.
Proszę bardzo.
Natalio.
Dziękujemy bardzo.
Tak wygląda, to dla was.
Tak, tak.
Gratulacje. Proszę bardzo. Druga skrzynka, którą otwieram dla niebieskich. Otwieram. Ogórek to nie jest.
Ha.
Dobre, dobre.
Złotóweczka.
Koperta.
<laughs> Koperta.
Dycha, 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 dycha,
Kupiliście za
1000.
dycha.
1900, a w środku
No chyba, że nie pamiątka. Kluczyki.
samochód osobowy.
Proszę, proszę, zasłużone.
Super, dzięki za fantastyczną grę, bo
Chcemy wam pogratulować, cudowna drużyna, naprawdę cudowna drużyna.
Zasłużone. Proszę.
dzięki.
Rewelacja.
Sami
Tak,
Tak.
zwycięzcy normalnie.
cudowna, tak.
Słuchajcie, jest czym wracać, tak? <laughs> Proszę bardzo, oto wasz samochód. To jest tylko oczywiście
Dziękujemy.
Dziękujemy.
bryloczek, kluczyki, ale samochód jest, czeka na was.
Dziękuję. Dziękujemy, dziękujemy.
A ja dziękuję państwu, że byliście z nami, że razem z naszymi drużynami przeżyliście te emocje. Do zobaczenia.